Sak. Szakal. Ładnie. Okej, panowie, to by było na tyle, jeśli chodzi o zapoznanie się z siatkami celowniczymi i innymi tego typu sprawami. Są jakieś pytania?
Można strzelać?
Próbujemy na 400?
No to panowie spróbujcie, to jest...
Trafiono.
No. I jak celowałeś?
Z tego... Z podziałki. Czy pokrętłem bocznym.
Aha. No, jak panowie słyszycie, można to ustawić na ogień ciągły.
<laughs> Jeszcze ktoś obok padł.
No, panowie, źle o was świadczy, że do swoich strzelacie, no ale cóż.
Leżący też padł.
Trafiłem.
No, tylko panowie nie... Dobra, panowie, stop. Przerwać ogień. Dobrze, panowie, także pamiętajcie, że zapoznanie się, znajomość mapy to jest podstawa w tej pracy, bo możecie nie mieć różnych ciekawych urządzonek i wtedy często sytuację, którą tu obserwowałem nie raz i nie dwa, czyli mówiąc krótko, gość stał bezradnie i się pytał, gdzie ja kurwa jestem, no. Snajper z Bożej łaski. Także panowie, tu trzeba z tym pracować, bo żeby cokolwiek osiągnąć, trzeba jednak być dobrze zapoznanym z mapą. O, panowie, zaraz ktoś komuś odda.
Au.
<laughs>
Jak widać, no nie opłaca się strzelać
Ktoś dostał Loki.
do swoich.
Do mnie też strzelali, szmacie.
No, także, że panowie nie strzelać do swoich, bo skończy się na tym, że wam oddadzą.
To ubijmy wszystkich.
Także, tak, no, żebyście nie zdziwiły, żeby oni tu was za chwilę nie wycięli. Dobra, panowie, na przyszłość trzymać się zasady nie strzelać do swoich, bo oddadzą.
Tutaj no cóż, już po zajęciach to już kij, ale ogólnie trzymać się tej zasady. Nie niszczymy sprzętu w bazie, nie strzelamy do swoich. Dobra, panowie, to by było dzisiaj na tyle. Reszta jutro.
Dzięki wielkie.
Dzięki wielkie.
Proszę bardzo. Także, że panowie, jak mówiłem, jak ktoś chce się jest zainteresowany, to trzeba
Chodźcie tu szybko, chodźcie tu szybko.
samemu ćwiczyć.
Za tył ciężarówki widzicie tego kolesia?
Tak, jak sobie tańczy.
Tak. Co mu się stało?
Ja podejrzewam, że zastanawia się, czy któremuś w łeb nie strzelić, no. Dobra, panowie, ja wychodzę.
On pajacyki robi.
Ćwiczy sobie. No, tu widzę Mirex, Loki.
Najgorzej wypadli. <laughs>
No cóż, są na minusie, no. Sami sobie winni. Tak powiem.
Gdzie?